Hej, dzisiaj robię ciasto jajko sadzone. Szybko się robi. Zobaczcie, jak wygląda. Galaretka, widzicie ją tutaj, przeźroczysta, no rewelacyjny efekt. Jest bardzo orzeźwiające i bardzo zdrowe. I fajnie wygląda i będzie na stole wielkanocnym super. Subskrybujcie kanał, klikajcie w dzwoneczek. Uff, muszę sobie oddychnąć, tak sobie trochę <laughs> pobiegałam. Dajcie łapki w górę, zaglądajcie na Instagram, piszcie komentarze. Rozpuszczam teraz przeźroczystą galaretkę w pięciuset mililitrach wody, ale najpierw sobie dałam tutaj dwieście pięćdziesiąt wrzątku, a dwieście pięćdziesiąt mam chłodniejszy, żeby szybciej mi wystygła. To za chwilę doleję. Blaszkę o wymiarach to jest osiemnaście na dwadzieścia. Wykładamy biszkoptami okrągłymi. No sto gramów mi się wystarczy. Wkładamy sobie dno. Pięknie układamy. cztery zmieszczę się. cztery. W misce przygotowałam sześćset gramów jogurtu naturalnego. Może być maślanka, może być co jeszcze. No nie, właściwie to tak. To i teraz tutaj sobie przygotowałam wcześniej, żebym już mogła działać. Dwie przeźroczyste galaretki, takie jaką rozpuszczałam tam do, później do polania, w trzystu mililitrach wody. Rozpuściłam, przestudziłam. Ona już o, jest taka lekko wiążąca. No to teraz będę chwilkę pomiksuję jogurt, tak minimalnie. Dolewam teraz po trochę galaretki i miksuję dalej. Na chwilę masę jogurtową stawiamy do lodówki, żeby lekko stężała. Ona już, już zaczyna wiązać. A mam przy pięć minutek. Masa szybciutko zaczęła wiązać. Wylewam ją na biszkopty. No i domyślacie się. <laughs> No to domyślacie się, się wyślizgnęło. Kurczę, muszę sobie to opłukać. No dobra, układam sobie tak ładnie. A jajka sadzone, brzoskwinki. To jeszcze, gdzie musiałam dokupić brzoskwiń. Potrzebuję dziewięć. Czasem w puszce jest dziewięć, jak są mniejsze. Miałam siedem. Jeszcze musiałam sobie tutaj dołożyć. A teraz zalewamy to przeźroczystą galaretką i odstawiamy do lodówki. Ciasto jajko sadzone gotowe. Będzie się efektownie prezentować na stole wielkanocnym i nie tylko, bo u nas dzisiaj za gości będziemy próbować. Jest orzeźwiające, pyszne, niesłodkie. Bardzo dobre. Pozdrawiam ciasteczkowo, do następnego odcinka.